Siemanko, z tej strony Beskidek inkboarders. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak ustawić twardą deskę snowboardową. Ustawianie deski zaczynamy oczywiście od określenia swojego stance. Twarde deski snowboardowe mają reference stance mieszczący się między czterdzieści osiem a pięćdziesiąt dwa centymetry. Jeżeli chcemy określić swój własny stance, to są na to dwie metody. Możemy zmierzyć odległość od ziemi do połowy rzepki, albo możemy wziąć wewnętrzną długość nogi i przemnożyć ją przez współczynnik zero sześć zero siedem, który wynika z człowieka witruwiańskiego. Będzie to dobry punkt startowy dla Twojego stance. Po czym poznać, że stance jest dla Ciebie nieodpowiedni? Oczywiście Twoje ciało da Ci o tym znać. Jeżeli stance będzie za szeroki, z dużym prawdopodobieństwem będziesz odczuwał ból w przednim mięśniu czworogłowym. Jeżeli będzie za wąski, będziesz miał problemy z utrzymaniem równowagi, jadąc po nierównościach. Dla przykładu, ja mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, odległość od ziemi do połowy rzepki to pięćdziesiąt dwa centymetry i na takim stansie faktycznie jeżdżę. Próbowałem oczywiście jeździć na stansach węższych, próbowałem na czterdzieści osiem i na pięćdziesiąt, ale na pięćdziesiąt dwa mam najlepszą stabilność, jeżeli chodzi o przód, tył i nie muszę poświęcać dużo uwagi na utrzymanie równowagi w skręcie, jak jadę po nierównościach. Jak ustawić kąty w twardej desce? Generalnie kąty będzie narzucać szerokość deski. Ja mam deskę dwadzieścia centymetrów w talii, jeżdżę na kątach pięćdziesiąt dwa z tyłu, pięćdziesiąt siedem z przodu. pięćdziesiąt dwa stopnie to jest najniższy kąt, przy którym nie mam bootoutu. Podsumowując tak naprawdę w najprostszy sposób, jak ustawiać kąty, to im szersza deska, tym mniejsze kąty, im węższa deska, tym większe kąty. Jeżeli chodzi o splay kątów pomiędzy przodem a tyłem, u mnie jest to pięć stopni. Jest to, uważam, dobry punkt startowy. Oczywiście są ludzie, którzy jeżdżą na dziesięciu stopniach, mając na przykład pięćdziesiąt z tyłu, sześćdziesiąt z przodu. Każdy z Was musi sobie troszeczkę popróbować, w jakich, na jakich kątach po prostu jego ciało pracuje najlepiej, tak żeby jeździć efektywnie na desce.
Lifty i kanty w wiązaniach. Kanty generalnie ustawia się przy niższych kątach, często nawet w miękkich deskach. W footbedach są jakieś kanty, tam mieszczące się między dwa i pół nawet do sześciu stopni. W twardych deskach natomiast stosuje się lifty. Czym są lifty? Lifty to są takie bloczki, które podwyższają jedną stronę wiązania. Generalnie stosuje się w twardych wiązaniach lift pod piętę w tylnym wiązaniu i lift pod palce w przednim wiązaniu. Pozwala to na rozszerzenie troszeczkę stance i ułatwia pracę góra-dół, bo jeżeli sobie spróbujecie zrobić przysiad na plusach, to zauważycie, że pierwszą rzeczą, która odrywa się od ziemi, jest pięta w tylnej nodze. Kolejna rzecz, na którą należy zwrócić uwagę, jest centrowanie buta w wiązaniu. Generalnie buty, but Mountain Slope, którego tutaj mam, on ma taką bardzo fajną linię tutaj na środku buta, która po- pozwala z łatwością ustawić tego buta w wiązaniu. Kolejne ustawienie, na które należy spojrzeć, to forward lean w bucie i kant cholewki. Forward lean reguluje się tutaj poprzez wsadzenie imbusa w tą oto tutaj dziurkę i przekręcanie go w prawo bądź w lewo. Ja ustawiam forward lean w taki sposób, że na tylnym bucie, w związku z tym, że ta noga troszeczkę inaczej sobie pracuje, mam ustawiony ten but troszeczkę bardziej pochylony, więc mam troszeczkę więcej forward lean. Kolejną rzeczą, którą ustawiamy tutaj w bucie, jest również kant cholewki. I na czym polega kant cholewki? Kant cholewki polega na tym, że ona może być przekręcona troszeczkę w prawo bądź troszeczkę w lewo, w lewo w stosunku do podeszwy buta. I teraz y, naszym celem jest ustawienie tych butów tak, że jak chodzimy w nich, to podeszwy muszą uderzać idealnie płasko o ziemię. Jeżeli uda nam się tak ustawić te buty, żeby tak faktycznie było, to wtedy jesteśmy pewni, że będą dobrze pracowały z naszymi nogami. Teraz tak, jak regulować, jak dostosować wiązanie do buta? I teraz tak, ja akurat mam wiązania F dwa Race Titanium. Są to jedne z najpopularniejszych wiązań twardych na, obecnych na rynku. Bardzo dobra, bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Te wiązania reguluje się poprzez obrót takich śrubeczek, które są tutaj z przodu i z tyłu.
Oczywiście w intekach to troszeczkę inaczej będzie wyglądało, ale nie skupiajmy się na intekach. I teraz tak, dla wprawnego oka pewnie zauważyliście, że u mnie to wygląda tak, jakby ten wózek przedni był bardziej wysunięty niż ten tylny i tak faktycznie jest, ale to tylko i wyłącznie wynika z tego, jak zbudowany jest twardy but, który jest, którym jest Mountain Slope. Mountain Slope ma taki bardzo, bardzo specyficzny design, gdzie pięta jest troszeczkę wsunięta pod piętę tak naprawdę. W, w Deluxe to troszeczkę inaczej wygląda, bo ta piętka jest inaczej umiejscowiona, dlatego Deluxy mają na przykład dużo większy footprint niż takie Mountain Slope'y czy U P Z-y. Natomiast nie zmienia to faktu, że nawet jeżeli przesuniemy te wózki właśnie w ten taki asymetryczny sposób, to ta linia, którą pokazywałem Wam wcześniej w wiązaniach, ona wypada idealnie równo na środku wiązania. To tyle, jeżeli chodzi o ustawienia takie wstępne twardej deski, bo chciałbym zaznaczyć, że to jest tylko i wyłącznie punkt startowy. Każdy musi sobie troszeczkę popróbować z ustawieniami, co mu najlepiej leży, jaki stance, jakie kąty. Każdy jest zbudowany troszeczkę inaczej, każdy jest troszeczkę inaczej mobilny, dlatego polecam próbować, natomiast na pewno jest to dobry punkt startowy, żeby zacząć, a potem można zacząć regulować wedle własnych upodobań. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do lajkowania, do subowania. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszamy na Discord. Jest tam odpowiedni kanał, gdzie można się poradzić co do sprzętu alpejskiego. I do zobaczenia wkrótce. Będzie, będzie na pewno więcej na tym kanale kontentu związanego z carvingiem. Trzymajcie się.